Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak podłączyć PSP 3000 lub 2 do telewizora. A więc będziemy potrzebowali oczywiście naszej konsoli PSP, koniecznie 3 lub 2000, bo na fatach to nie chodzi, oraz kabel euro lub kabel cinchowy, zależy jaki kupimy. Ja tu mam akurat kabel euro. I oczywiście do tego telewizor obsługujący format NTSC i mający gniazdo euro w przypadku takiego kabla. A więc tę oto końcówkę wkładamy tutaj, w te oto miejsce w naszym PSP. A drugą końcówkę euro wkładamy tutaj w telewizorze, w to miejsce i włączamy nasz telewizor. Po czym od razu przechodzimy na kanał AV. AV1 oczywiście. Nasze PSP w tym momencie włączamy. Głosu nie będzie, bo oczywiście jest wsadzony kabel również od głośników. I przytrzymujemy tą oto przycisk ekran przez jakieś 10 sekund, aż pojawi się taki informacja, a na telewizorze ukaże nam się ekran PSP. Specjalnie dla sprzedaży.pl piom20.